Cześć! Chciałam Wam tylko zrobić taki krótki filmik instruktażowy, jak korzystać z mapy myśli. Przede wszystkim mamy centrum mapy, czyli tutaj tematem są inspiracje z wyjazdów. I od tych inspiracji stworzyłam 5 podkategorii, zaczynając od tej grupy, do których warto dotrzeć, forma pracy z grupą, organizacyjne inspiracje być może się jakieś pojawiły, inspiracje w zakresie narzędzi, sprzętu, no i taka kategoria bliżej niesprecyzowana, czyli różne, coś, co się nie mieści w pozostałych kategoriach. Jak korzystać z mapy? Po kliknięciu na każdą z chmurek ona się podświetla. Tutaj widzicie, są takie niebieskie kropeczki. I kiedy jest podświetlona chmurka, wystarczy dodać do niej tutaj ten element i wyskakuje kolejna chmurka i możemy w niej coś wpisać. Ja wcześniej tutaj wpisałam studenci w zakresie wykorzystania PIWI w doradztwie zawodowym, teraz wpisałam coś takiego. No i tutaj, prawda, ta podkategoria grupy, do których warto dotrzeć, się powiększa. Jeśli komuś przyjdzie coś do głowy, by dodać coś do czegoś, co ktoś wcześniej inny napisał, to oczywiście można to zrobić, wystarczy kliknąć i właśnie dodać tę myśl. Co zrobić, żeby skasować coś? Wystarczy też kliknąć jeden raz, podświetla nam się wtedy chmurka i klikamy na kosz i znika. Możemy oczywiście dodać kolejną podkategorię, jeśli wyda się ona komuś tak szeroka, tutaj do tych inspiracji, również klikając i klikając w to miejsce. Na co tylko chciałabym, żebyście uważali, to na to, żeby nie skasować czegoś, co ktoś inny napisał, więc bądźmy ostrożni. Natomiast to, co jest ważne, to, że można jeszcze na przykład dodać jakąś notatkę i wtedy pojawia nam się tutaj z tej strony notatka. W ten sposób możemy ją schować. Możemy dodać zdjęcie, czyli jeśli coś nam się wyda tak bardzo inspirującego w zdjęciu, to możemy również to dodać i wtedy przeciągnąć. Możemy też dodać jakiś załącznik z komputera i wtedy otwiera nam się osobne okno, by to zrobić. I możemy też na pewno dodawać linki. Ja w tej chwili tego nie widzę, no ale na pewno w notatce będzie można dodać link, czy tutaj w chmurze też można dodać, w chmurce dodać link. Wszyscy macie dostęp do tego dokumentu z możliwością edytowania, także z jednej strony to oznacza, że macie 100% możliwości robienia z mapą, co chcecie, co potrzebujecie, ale proszę uważajcie na to, żeby nie skasować czegoś, co ktoś inny wcześniej stworzył. No i to, co jest ważne, to bez logowania powinno się to wszystko udać. Gdybyście mieli pytania, to dajcie znać.